Cześć, ja nazywam się Maciej Sułkowski z firmy M S Cloud, a to kolejny odcinek serii comiesięcznego podsumowania zmian w usługach firmy Microsoft. Zapraszam do oglądania. Microsoft Teams wkrótce wprowadzi nową wersję aplikacji Workflows, która zadebiutuje w publicznej wersji próbnej we wrześniu, a globalnie stanie się dostępna w październiku. Nowa wersja aplikacji Workflows zostanie zaprezentowana jako odpowiedź na wcześniejsze uwagi użytkowników dotyczące złożoności i wydajności. Celem jest dostarczenie szybszego, bardziej intuicyjnego i uproszczonego interfejsu. Użytkownicy będą mogli tworzyć zaawansowane automatyzacje w trzech lub mniej krokach. Wśród nowych funkcji znajdą się uproszczony interfejs użytkownika, który będzie działał w czatach Teamsów, kanałach i bibliotekach SharePoint. Nowa biblioteka szablonów umożliwiająca szybsze odkrywanie popularnych automatyzacji. Automatyzacja za pomocą języka naturalnego, pozwalająca użytkownikom opisać, co chcą zautomatyzować. Edytor typu Madlib, upraszczający dostosowanie za pomocą prostego języka i dynamicznych miejsc. Nowa wersja aplikacji Workflows będzie domyślnie włączona i nie będzie wymagana konfiguracja ze strony administratorów. Aplikacja nie wpłynie na istniejące automatyzacje ani procesy zgodności. Od sierpnia w Microsoft Teams można korzystać z Copilota podczas spotkań bez nagrywania i transkrypcji. Organizatorzy będą mogli włączyć Copilota tylko na czas spotkania, dzięki czemu żadne dane ani interakcje nie będą zapisywane. Jeśli w trakcie spotkania ktoś uruchomi nagrywanie lub transkrypcję, Copilot nadal będzie działał, a interakcje pojawią się w podsumowaniu spotkania. Ta, ta zmiana pozwoli zachować prywatność użytkowników przy jednoczesnym korzystaniu z możliwości sztucznej inteligencji. Microsoft wprowadza nową funkcję wyszukiwania spotkań w Microsoft Teams na komputerze stacjonarnym. Użytkownicy będą mogli szybko znaleźć spotkania według tytułu lub uczestnika bezpośrednio z paska wyszukiwania. Wyniki wyszukiwania umożliwią dołączenie do spotkania, potwierdzenie obecności, przeglądanie podsumowań czy dostęp do czatu, a to wszystko w jednym miejscu. Funkcja ta ma na celu uproszczenie procesu odnajdywania i zarządzania spotkaniami, co poprawi efektywność pracy zespołowej. Nowe możliwości wyszukiwania spotkań w Teamsach na komputerach stacjonarnych będą dostępne w nadchodzących aktualizacjach. Microsoft Teams wprowadza zaawansowane możliwości wyszukiwania dzięki wykorzystaniu języka K Q L, umożliwiając precyzyjne filtrowanie wiadomości w czatach i kanałach. Użytkownicy mogą teraz korzystać z operatorów K Q L, które wyświetlam właśnie na ekranie. Warto pamiętać, że w K Q L nie stosuje się spacji przed i po dwukropku. Aby skorzystać z tej funkcji, wystarczy wpisać odpowiednią frazę w pasku wyszukiwania Teams.
Dzięki temu użytkownicy mogą szybko odnaleźć istotne informacje w rozmowach, co znacząco poprawia efektywność pracy zespołowej. Od siódmego sierpnia użytkownicy Microsoft Copilot mogą korzystać z modelu G P T pięć bezpośrednio w czacie Copilota. Dzięki temu Copilot będzie jeszcze lepiej rozumiał kontekst danych z aplikacji takich jak Outlook, Teams, Word, Excel czy Kalendarz, oferując bardziej precyzyjne i zaawansowane odpowiedzi. Użytkownicy bez licencji Copilot również będą mieli dostęp do G P T pięć, choć w zależności od obciążenia serwerów mogą napotkać pewne ograniczenia. Aby skorzystać z nowego modelu sztucznej inteligencji, wystarczy kliknąć przycisk Try G P T pięć w prawym górnym rogu interfejsu. Poza tym, dzięki temu modelowi będzie możliwe tworzenie bardziej zaawansowanych agentów A I w Copilot Studio do obsługi złożonych procesów biznesowych. Microsoft wprowadzi zmianę w Outlooku na urządzeniach mobilnych, która ma ograniczyć przypadkowe wysyłanie wiadomości. Przycisk Wyślij zostanie przeniesiony z dolnego paska narzędzi na górę widoku tworzenia wiadomości. Funkcja będzie domyślnie włączona na systemach Android i iOS, co poprawi wygodę korzystania i zmniejszy liczbę niezamierzonych wysyłek. Microsoft wprowadza nową funkcję w Microsoft Copilot dla aplikacji Word, umożliwiającą użytkownikom szybsze zapoznanie się z ostatnimi zmianami w dokumentach. Od końca sierpnia użytkownicy mają dostęp do nowej zakładki Aktywność w podsumowaniu Copilota, która wyświetli ostatnie komentarze i edycje w dokumencie. Będzie możliwość filtrować aktywność według czasu, od ostatniej wizyty, ostatnich trzech dni, tygodnia lub dwóch tygodni. Funkcja ta jest domyślnie włączona i nie wymaga żadnej akcji ze strony użytkowników. Od połowy sierpnia Microsoft Copilot udostępnia funkcję generowania treści wizualnych w module Create wszystkim użytkownikom czatu Copilota, niezależnie od posiadanej licencji. Dzięki temu użytkownicy mogą tworzyć i edytować obrazy, plakaty, banery i infografiki za pomocą narzędzi opartych na sztucznej inteligencji. Funkcjonalność ta jest dostępna na komputerach stacjonarnych z systemem Windows, macOS oraz w wersji webowej, a jej wdrożenie na urządzeniach mobilnych planowane jest na październik. Warto jednak pamiętać, że niektóre funkcje, takie jak generowanie wideo, tworzenie ankiet czy korzystanie z zestawów marki, pozostaną dostępne tylko dla użytkowników z licencją Copilot. Dodatkowo administratorzy mogą zarządzać dostępem do funkcji generowania obrazów za pomocą ustawień w Centrum Administracyjnym Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Dzięki tym zmianom tworzenie treści wizualnych staje się bardziej dostępne dla szerszego kręgu użytkowników, co może znacząco wspierać procesy komunikacji i prezentacji w organizacjach. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zachęcam jeszcze do pozostawienia subskrypcji na naszym kanale i do zobaczenia w przyszłym materiale.